Szanowni Państwo, jest ze mną już tutaj na środku Piotr Świerczewski. Chyba olbrzymie brawa, co? Piotrek, zapraszam cię tutaj. Miał być chaos, miała być taktyka na chaos, a była spokojna głowa. Był plan taktyczny, no i był występ, którego myślę nikt się tutaj i w całej Polsce nie spodziewał.
No ja też się nie spodziewałem, że Greg tak wysokie warunki walki postawił. Spodziewałem się, że ja będę więcej kopał i te moje low kicki będą y, zabójcze dla Grega. Się okazało, że tak naprawdę to on wykonał dużo tych low kicków, czyli można powiedzieć walczył moją bronią. A nie mogłem go dopaść, bo szukałem go po całym ringu i on mi tak umiejętnie uciekał. No i bardzo dobrze mi wchodził w nogi. No ale na szczęście nic z tego nie było. Nie mogłem go dobrze trafić. No ale myślę, że to była bardzo wyrównana walka. Dziękuję mojemu teamowi, że mnie wspomagał. No i dedykuję to zwycięstwo teamowi, tu moim przyjaciołom, którzy tu siedzą i tu cała moja ekipa i wszystkim tym, którzy oglądali, dedykuję to zwycięstwo. Dziękuję bardzo.
Jest uśmiech, ale chyba też była świetna zabawa. Mam nadzieję, Piotrek, że to jest chyba moje zdanie i wszystkich tu zgromadzonych, także Państwa przed telewizorami, że to nie było ostatni raz.
No nie wiem jeszcze, ale może dojdzie do rewanżu z Gregiem. Musimy, musi ktoś polec. Na punkty to nigdy tak, ja bym chciał albo knockout, albo on też pewnie. Bo to, to jest piękno boksu, to jest piękno M M A, nokauty.
No to musimy cię zobaczyć jeszcze raz, żeby ten knockout dopisać. A będziesz namawiał kolegów piłkarzy, żeby weszli tu do klatki? Fajna zabawa?
Nie namawiam was, koledzy, to jest miejsce dla mnie. Nie pchajcie się tutaj na razie.
Szanowni Państwo, szczęśliwy, wygrany Piotr Świerczewski! Skoro była rozmowa ze zwycięzcą, to też chwilę damy przegranemu. Widziałem, Greg, że byłeś tutaj bardzo zły po tej walce. Nie zgadzasz się z decyzją?
Wiesz co, nie chcę na gorąco opowiedzieć czegoś, czego później będę żałował. No, w głowie miałem, że wypunktowałem tą walkę, miałem dwa takedowny czyste. To są punkty. Piotrek e, bił mnie, ja byłem, wstałem w gardzie, no, ale sędziowie znają się lepiej niż ja i to pewnie oni mają rację, a ja tak na gorąco za dużo nie chcę powiedzieć. Tak czy inaczej, bardzo, Piotrek, bardzo wam dziękuję. Piotrek, Piotrek, bardzo ci dziękuję, że podjąłeś rękawice, jesteś, Jesteś dużo starszy ode mnie, to ja oglądałem ciebie w reprezentacji, to ja mam do ciebie bardzo dużo szacunku, więc bardzo ci dziękuję, że podjęłeś rękawice. I tak jak powiedziałeś, teraz to piłkarz skopał mnie trochę. Idę do domu, będę ćwiczył dalej. A wam wszystkim życzę wesołych, spokojnych świąt. Kocham was i dziękuję, że tu dla mnie przyszliście i dla Piotrka. I mam nadzieję, że nie zawiodę Mani ani Piotrek. Kocham was jeszcze raz, dziękuję.
E, Dzisiaj przegrany, ale przecież też liczy się, sam o tym mówiłeś, styl walki, a myślę, że wszyscy byliśmy naprawdę zachwyceni tym, jak wyglądała ta walka dzi- z wieczoru, więc ja dziękuję tobie, dziękuję też Piotrkowi Świerczewskiemu. Szanowni Państwo, Greg Collins.